W dzisiejszym filmie zrobimy test metodą MMA w pozycji podolnej. Elektrody, które użyjemy do tego testu, będą elektrodami rutylowymi OK46, oznaczenie 60.13, 3,2 mm, średnica elektrody. Na wstępie przygotujemy blachę, oczyścimy ją z rdzy, z nalotu i zrobimy najazdy, żeby nam łatwiej było prowadzić elektrodę i żeby wyszła nam prosta spoinka. Wyznaczymy sobie kątownikiem, zaznaczymy rysikiem, a następnie natniemy szlifierką. Blacha jest grubości 15 mm, jest to zwykła stal czarna. Podzieliliśmy teraz blachę na trzy ściegi. Widzicie tutaj tarcza 4 mm, można grubszą, ale czwórka jest optymalna, bo łatwiej można ją prowadzić, także śmiało czwóreczka tarcza wystarczy, 3,2. I nacinamy sobie. Staramy się, żeby były tam około 2-3 cm odstępy, żebyśmy mieli ładniejszy pogląd tego, jak to będzie wyglądało po teście. Test ma na celu sprawdzenie, jak wygląda spoina przy natężeniu od 100 A do 180 A metodą MMA, czyli elektrodą otuloną. Zobaczycie, jak się zachowuje spoina, jak jeziorko się zachowuje. No i tutaj widzicie, mamy nacięte takie rowki wysokości około 1,5-2 mm, tak, to bardziej chodzi nam o prowadzenie, żeby spoiny były równe. Wszystkie rowki tutaj na tym filmiku są takie same.
Elektroda 3,2 rutylowa, tak jak mówiłem wcześniej, OK46 60.13. Dobrze, jakby elektrody były podsuszone albo chociaż przechowywane w ciepłym miejscu, w którym nie ma dużej ilości wilgoci. No i przystępujemy do testu. Pierwszy ścieg kładziemy na natężeniu prądu 100 A. Uchwyt masowy jest podpięty do minusa, uchwyt elektrodowy, czyli uchwytu, jest podpięty do plusa. No i tu widzicie, mamy 100 A natężenie prądu. Spoinka wychodzi nam wąska. Elektroda stapia się prawidłowo. Aczkolwiek przy tej grubości blachy, przypominam 15 mm, to śmiało można było dać więcej amperów, żeby nam się lepiej spawało. Mimo że jest wtopione, bo to widać, ale zawsze więcej, troszkę lepiej. Tutaj widzicie, jak ładnie nam szlaka odchodzi. Delikatnie wystarczy ją ruszyć i sama nam odchodzi, tak. Widzicie teraz w przybliżeniu. Spoinka jest wąska, nie jest wysoka, mało odprysków mamy. I teraz jedziemy drugi ścieg, teraz na wyższym natężeniu 130 A. Tutaj już, jak możecie zauważyć, blacha jest nagrzana po pierwszym ściegu, więc trochę automatycznie daje nam to efekt, tak jakbyśmy ustawili większe natężenie niż faktyczne to 130 A, ale widzicie, tutaj już jest łuk troszkę szerszy, więcej odprysków nam się pojawia. Elektroda nam szybciej się stapia. Oczywiście spoinę taką wtedy robimy szybciej. No i na pewno ona będzie wyższa i szersza już odrobinę od pierwszego ściegu.
Tutaj możecie zauważyć, już jest minimalnie więcej odprysków. No może nie minimalnie, bo jest więcej, tu widać gołym okiem. Przy tym natężeniu już szlaka, która nam zostaje na wierzchu spoiny, tak ładnie nam nie daje się usunąć. Widzicie, to już musimy trochę więcej siły użyć, żeby to usunąć. Aczkolwiek mogę powiedzieć, że to natężenie jest optymalne przy tej grubości materiału i spoina też wygląda ok. Teraz widzicie w przybliżeniu. Jedziemy ostatni ścieg. Teraz już podniesiemy mocniej amperaż. Ustawimy natężenie na 180 A. Elektroda ta sama, 3,2 mm, rutylówka. I widzicie, już nam tutaj się łatwiej zajarza. Blacha też już ma wyższą temperaturę. I widzicie teraz, jaki jest wydłużony łuk. O wiele dłuższy, o wiele szerszy. Elektroda nam się dużo szybciej spala. Musimy na bieżąco, że tak powiem, wyrażę się, wpychać ją po prostu, bo mamy wrażenie, że bardzo szybko nam się spala. Już to trochę jest zbyt wysokie natężenie na tą średnicę elektrody. Przy takim natężeniu to śmiało możemy użyć czwórki. Ale chciałem wam, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. I tutaj widzicie już zdecydowanie więcej odprysków. To już widać gołym okiem. Nawet podczas spawania. Już jest trudniej zapanować nad łukiem. Bardziej się musicie skupić wtedy na wpychaniu tej elektrody, żeby dostarczyć jak najwięcej materiału. I widzicie tutaj elektroda jest czerwona, została końcówka tam około 5 cm. Jest czerwona, już jest natężenie zdecydowanie za wysokie. Odprysków też jest dużo więcej. Spoina jest o wiele szersza, wyższa. No i teraz szlaka. Jest o wiele trudniej ją usunąć niż z poprzednich ściegów. No to już jest jednak taki zbyt duży prąd. Natężenie prądu jak na tą średnicę elektrody. Ale na tym ściegu już zdecydowanie jest mocniejsze wtopienie, także Są jakieś plusy i są minusy. Tutaj widzicie. Mimo że ta spoina ładnie też wygląda, ale jest zdecydowanie szersza niż spoina z pierwszego czy z drugiego przejścia. Tu możecie właśnie zwrócić uwagę, porównanie trzech ściegów. Tutaj wyczyściliśmy, żebyście mogli lepiej zauważyć, jak wygląda spoina już po oczyszczeniu. Oczywiście odprysków nie czyściłem. No i widać, zdecydowana jest różnica. Tutaj macie 100, 130 i 180 A. Także dziękuję za uwagę i zapraszam na następne filmiki. Pozdro.